Witam jakże serdecznie wszystkich maniaków StarCrafta oraz StarCrafta dwa. Ja jak zwykle jestem Z i po tej stronie mikrofonu rozpoczynam razem z wami czwartą grę finału Intel Extreme Masters. Jakże emocjonujący jest to finał w zasadzie pomiędzy dwoma tymi, tymi, tymi doskonałymi graczami, którzy perfekcyjnie tutaj po mistrzowsku kontrolują swoje rasy i starają się zniszczyć swojego przeciwnika w jak najbardziej wymyślny sposób. Idra grający niebieskim zergiem w lewym dolnym, w dolnym rogu mapy oraz Mouse Morrow w prawym górnym rogu grający jako czerwony terran. Obaj gracze na Steppes of War jako czwarta mapa. Można powiedzieć, że jest to dosyć taki ciekawy wybór tutaj. No i zobaczymy, o co, co obaj gracze nam tutaj zaprezentują. Ten dystans pomiędzy oboma graczami jest dosyć mały. No i Idra, który zazwyczaj stara się bardzo szybko eksponować, może tutaj mieć dosyć duże problemy z obroną tej szerokiej rampy. Zobaczymy, na co tutaj się zdecyduje. Zastanawiam się, czy Mouse Morrow będzie decydował się na, na taktykę, którą, którą uskutecznia od, od swoich trzech gier. No i oczywiście w momencie, w którym on wygrywa dwa do jednego i musi wygrać jedynie jedną grę, no to myślę, że mógłby spokojnie tutaj decydować się na, na build, który przyniósł mu tutaj już dwie wygrane. No i zobaczymy oczywiście, na co tutaj obaj gracze się zdecydują. Pierwsze baraki są już budowane, no i jeśli tutaj zacznie budować pierwszą szybko, szybki gejzer, no to właśnie w tym momencie chyba możemy już być pewni, że będziemy widzieć tutaj mass reapery. No i zobaczymy tutaj, jak Idra odpowie na to zagrożenie. Idra jak na razie stara się, e, stara się rozgrywkę rozpoczynać e, tak standardowo, na ile on tylko może i na ile jesteśmy przyzwyczajeni do oglądania jego gier, czyli pierwszy dosyć szybki ekstraktor i zaraz po nim następujący spawning pool, tylko po to, żeby, żeby mieć, e, mieć te szybkie zerglingi, żeby, żeby po prostu móc obronić się chociażby przed tymi reaperami, przed, przed tymi rushami i tak dalej. No i oczywiście jest to bardzo ważny upgrade, także w późniejszej fazie gry. Pierwszy Marine jednak jest tutaj budowany, więc nie będziemy tutaj chyba widzieć jak na razie Reaperów, chociaż może, może, może nie za bardzo zdaję sobie sprawę z tego, co tutaj, e, co tutaj Morrow szykuje swojemu przeciwnikowi. Jest to duże odstępstwo od normy. No i zobaczymy tutaj, na co Morrow się zdecyduje. E, chyba będzie decydował się na zniszczenie tego pierwszego drona jak najszybciej, tylko po to, żeby nie widział on, co tutaj będzie się działo i ten dron zginął w zasadzie nie, za, nie zauważywszy niczego. No i zobaczymy tutaj, e, co będzie tutaj miało miejsce. Chyba jest tutaj budowana fabryka, jest ona budowana strasznie daleko i o mój Boże, Idra chyba będzie przygotowywał się na ten jakże sławetny, jakże, jakże denerwujący w poprzednich grach rush masowymi Reaperami, no i chyba będzie decydował się także tutaj na ekspansję. Posiada już trzysta gazu i, e, przepraszam bardzo, trzysta minerałów, ale w momencie, w którym jest tutaj budowana ta fabryka, to ta gra może zakończyć się dosyć niespodziewanie. Drugie baraki także są budowane, no i zastanawiam się, na co te...
Zdecyduje się, marudery są tutaj budowane. E, <laughs> dosyć, dosyć według mnie duży problem, jeśli chodzi tutaj o e, jeśli chodzi tutaj o Idrę. Jest tutaj także budowa-, e, wymyślany właśnie speed lingów, drugi Queen jest budowany. No i, no i Idra nie jest w stanie w ogóle zauważyć nic, co robi jego przeciwnik. I to jest bardzo duży problem. Z-, zobaczmy tutaj, czy zdąży, zdoła zauważyć tutaj jednego z tych maruderów. Nie sądzę, żeby tutaj widział cokolwiek. To jest straszna sytuacja dla Idry, który nie ma zielonego pojęcia, co się dzieje. Cóż za... Cóż za presja w tym momencie znajduje się na nim. Fabryka buduje w tym momencie reaktor. Będziemy widzieć tutaj mass heliony, zanim jeszcze ta, e, zanim jeszcze ta wylęgarnia zostanie wybudowana. Nie widzę tutaj ani jednej rzeczy, która by sugerowała, że, że, że Idra będzie budował Roach Warren. Nie widzę tutaj, tutaj tego budynku. Widać tutaj dosyć małą ilość e, zerglingów, jest ich jedynie cztery. I w momencie, w którym te heliony wyskoczą e, z tego, z tego, z tej fabryki, a będzie to dosłownie za chwilę, d-, e, dokładnie będzie to za trzydzieści sekund, dwadzieścia pięć już, e, no to naprawdę Idra może obudzić się tutaj w strasznym koszmarze. Jego, jego czwarta gra, on musi ją wygrać, żeby mieć szansę na, na, na walczenie w piątej grze o, o, o zwycięstwo w ogóle w tym turnieju. Tymczasem morfuje tutaj Laira i dalej nie widać tutaj, dopiero teraz Roach Warren jest wymyślany i to może naprawdę być ogromna dewastacja. Sz-, Idra nawet nie jest w stanie zauważyć, że ta fabryka jest budowana, świetna pozycja tej fabryki i Mouse Morrow ukrywa wszystkie swoje jednostki. Jedyne co widział, e, jedyne co widział, e, ten Overlord to był chyba ten jeden Marine i może nawet ten jeden Maruder. W każdym razie, w każdym razie Idra nie ma zielonego pojęcia, co się dzieje u jego przeciwnika, a, a, a Mouse Morrow gra, e, no, można powiedzieć, jak boss tutaj. Nie, nie mówi swojemu przeciwnikowi absolutnie niczego i bo myślę, że to może być dosyć duży błąd, żeby odkryć tutaj, że posiada się heliony. W tym momencie Idra wie, że jego przeciwnik posiada fabrykę i nie za, nie za bardzo zdaje sobie sprawę z tego, co chciałby tutaj zrobić. On pos-, przecież posiada tutaj jeszcze dwa heliony. No nie wiem za bardzo, na co tu, dlaczego tutaj zdecydował się na odkrycie tego heliona. Może to być kolejna pułapka. Nie zdziwiłbym się, gdyby to miało miejsce. I myślę, że, myślę, że doskonale wiem, co I-, Idra chce chyba, przepraszam bardzo, Morrow chce chyba, żeby Idra budował dużą ilość, e, dużą ilość roachy, a sam budując, a sam budując tutaj, e, ogromną ilość maruderów będzie w stanie uzyskać, e, e, uzyskać kolosalną przewagę nad swoim przeciwnikiem. Zobaczymy tutaj, na co zdecyduje się e, Idra. Tymczasem, e, morfuje dosyć dużą ilość, dosyć dużo, dużą ilość zerglingów, ale nie ma to już znaczenia, ponieważ chyba Mouse Morrow będzie decydował się na all-in, a on wyciąga dosyć dużą ilość S C V ze swojej linii minerałów. Buduje także kolejne, e, kolejne heliony, ponieważ one będą jak najszybsze, jeśli chodzi tutaj o wkroczenie, e, w tą, w tą, e, w tą, w tą linię, e, minerałów i w ogóle do, dobiegnięcie tutaj do bazy. E, Overseer jest już gotowy i w tym momencie Idra, który widzi tutaj bardzo małą ilość, e, bardzo małą ilość dronów, może się zastanawiać, o co chodzi. Zobaczymy tutaj, jak to będzie miało miejsce. trzydzieści jeden zerglingów kontra dwanaście, e, Maruderów, osiem Helionów, Heliony zadają ogromne obrażenia, S C V z przodu tankują kosmiczne ilości obrażeń, stara się tutaj jeszcze jakoś z boku go za ugryźć, ale Mouse Morrow po prostu niszczy wszystkie jego jednostki i to może się okazać, że Sean jako Idra w tym momencie poddaje partię i Morrow wygrywa Intel Extreme Masters trzy do jednego. Cóż za fantastyczny switch w tej ostatniej grze, nie zrobił to, na co Idra był przygotowany od tych trzech gier. Świetnie tutaj go zaskoczył i jakże zasłużona wygrana. Morrow zabiera do domu pięć tysięcy dolarów, Idra honorowe drugie miejsce. Nie mam, nie mam słów, żeby po prostu przekazać wam to, co zauważyłem na moim ekranie monitora i to, co wy widzicie teraz. Cóż za e, niebanalny, po mistrzowsku wykonany push, jakże w każdym calu dopracowany i Mouse Morrow wygryw, wygrywa tą grę. Ja dziękuję bardzo za oglądanie, jak zwykle nazywałem się Z. No i do zobaczenia przy następnych moich replayach.